Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, witam Państwa bardzo serdecznie w BookTube. Pozwolę sobie na początku przytoczyć pewien cytat. W artykule ubolewał nad słabą religijnością Polaków, szczególnie inteligencji męskiej, oraz nad tym, że ogromna większość, prawie wszyscy, po wyjściu ze szkoły praktykować przestają. Powracają do konfesjonału i to z przymusu formalnego przed ślubem i najlepsi tylko, przeważnie znów z wewnętrznej potrzeby przed śmiercią. Jest to dowodem, że praca księży jest przeważnie chybiona i bezpłodna. Chciał, by katolicy polscy byli świadomi, byli katolikami z wyboru, prowadzącymi czynne życie religijne. Nie bał się odważnie zarzucać niskiego poziomu katechez. Koniec cytatu. Sporo w tym prawdy. Można by dodać, że zazwyczaj praktykować Polacy przestają po bierzmowaniu. Chyba Michael Voris albo ktoś inny z amerykańskich apologetów katolickich określił nawet sakrament bierzmowania sakramentem pożegnania z Kościołem. Tak, tylko że nie jest to relacja z jakiejś burzliwej dyskusji o nauczaniu religii w szkołach, ani o stanie katechezy w polskich placówkach edukacyjnych dzisiaj. To streszczenie poglądów księdza Kazimierza Lutosławskiego, którego setna rocznica śmierci minęła dokładnie piątego stycznia tego roku. A więc tak prezentowała się religijność Polaków ponad sto lat temu. Nihil novi sub sole chciałoby się zawołać po raz enty. Ale kim jest w ogóle ksiądz Kazimierz Lutosławski? Większość Polaków, nawet tych nieinteresujących się muzyką klasyczną, zwaną też poważną, z pewnością bez trudu skojarzy nazwisko Witolda Lutosławskiego, słynnego polskiego kompozytora. Inni, obeznani nieco z filozofią i naukami humanistycznymi, przypomną sobie zaś Wincentego Lutosławskiego, filozofa zasłużonego dla badań nad dziełami Platona. A ksiądz Kazimierz Lutosławski? Przecież pochodził z tej samej zasłużonej dla ojczyzny rodziny. Roman Dmowski powiedział o nim niegdyś, że nie ma chyba człowieka w kraju, który by o nim nie wiedział. Ilu jednak Polaków przypomni sobie cokolwiek, być może harcerze, ale trzeba by na pewno, bo przecież ksiądz Lutosławski był twórcą charakterystycznego krzyża harcerskiego i znacząco przyczynił się do budowania początków polskiego skautingu. Notabene wolał właśnie tę nazwę, skauting, skauci, zamiast harcerstwa i harcerzy. Ale czy ktoś wie coś więcej? Kto wie, że był on na przykład twórcą preambuły Konstytucji Marcowej, że był kontrowersyjnym posłem Narodowej Demokracji, że oprócz skautingu na sercu leżała mu edukacja młodzieży, że ten wszechstronnie wykształcony duchowny i lekarz udzielał się właśnie jako wychowawca i polityk. Solidnie napisana praca Tomasza Szymańskiego pod tytułem Ksiądz Kazimierz Lutosławski, biografia kapłana, wychowawcy i polityka której drugie wydanie ukazało się w tym roku nakładem Muzeum Przyrody Dworu Lutosławskich w Drozdowie, pozwala dowiedzieć się o tej niezwykłej postaci dużo więcej. Notabene może być to książka, która zmieni spojrzenie wielu czytelników zarówno na samą narodową demokrację, kwestię antysemityzmu, dążenie do niepodległości, jak i na pierwsze lata jej odzyskania przez Polskę. Sądzę, że publikacja Szymańskiego może niejednego czytelnika zaskoczyć, zwłaszcza tych, którzy są nastawieni antyklerykalnie. Z jednej strony ksiądz Lutosławski niejednoznacznie stwierdzał coś, co jest ważne przy dzisiejszym ataku neobarbarii na edukację polską, że, jak referuje jego poglądy Szymański, cytuję, to religia, będąc głównym źródłem moralności, pozwala zbudować ogólny pogląd na rzeczywistość i ludzkie życie, zrozumieć miejsce w świecie i sens egzystencji. Dlatego nie może być mowy o autentycznej formacji ludzkiej osobowości bez otwarcia na transcendencję. Koniec cytatu. Ksiądz Lutosławski uważał sprowadzanie religii do rangi, cytuję, jednego z przedmiotów szkolnych i to na dodatek zamkniętego w ciasnych ramach godziny wykładowej, za jeden z największych absurdów psychologicznych i pedagogicznych, jakie ma na swym sumieniu współczesna szkoła wszechwyznaniowa, a ściślej mówiąc bezwyznaniowa. Koniec cytatu. Ale jednocześnie ksiądz Lutosławski podkreślał, że należy oprzeć system oświaty na wolności decydowania przez rodziców o wychowaniu potomstwa, nawet gdyby wychowanie było prowadzone w duchu antyreligijnym, choć tego ostatniego oczywiście nie pochwalał. Co więcej, w szkole prywatnej widział zabezpieczenie edukacji przed uzurpacją państwa i upolitycznieniem szkół państwowych. Dodajmy jeszcze jako ciekawostkę, że jako poseł domagał się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym niezwłocznego zniesienia wszelkiej cenzury prewencyjnej w państwie polskim. Opowiadał się także za uproszczeniem formularzy podatkowych, sprzeciwiał nadmiernym obciążeniom fiskalnym, a także rozrostowi biurokracji. Piłsudski uważał go za antysemitę, ale czy ksiądz Lutosławski był faktycznie antysemitą we współczesnym rozumieniu tego słowa? Resztę czytelnik znajdzie w książce. Naprawdę warto poznać tę nietuzinkową postać kapłana, wychowawcy i polityka. W króciutkim przeglądzie ciekawych publikacji rzecz niezwykła. Antologia Sztuki i Narodu w opracowaniu Michała Gniatka-Zielińskiego i ze wstępem profesora Macieja Urbanowskiego. Książka zawiera nie tylko teksty z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści cztery, czyli z szesnastu numerów pisma, ale także trzy tomiki poetyckie Tadeusza Gajcego i Leona Zdzisława Stroińskiego. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Eviva la Arte, Instytutu Literatury i Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem!